Zwłaszcza tutaj
Cześć, dzień dobry, witajcie. Jesteśmy w drodze, nasza żółta drużyna. Jesteśmy wszyscy w drodze na debatę. Jedziemy kibicować Szymonowi Hołowni w jego występie. Jedziemy do Wawra w Warszawie. W tej chwili jeszcze jesteśmy w centrum. Zobaczcie, to jest prawdziwy Pałac Kultury. Jeden, jedyny taki. Jest ze mną Ryszard Petru, jest Ania Radwan, są kandydaci. Trzecia droga! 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 Moi drodzy, jedziemy na debatę, jedziemy do Wawra. To jest istotne wydarzenie, nawet jeżeli sama debata jest ustawką, jest tradycyjną, brzydką grą w wydaniu Telewizji Polskiej, to my jedziemy tam kibicować Szymonowi, my mówimy dość kłótni, do przodu. To dzisiejszy przekaz, przekaz do wyborców, także tych niezdecydowanych, także tych, którzy na razie nie chcą głosować, nie palą się do głosowania. To jest najważniejsze głosowanie od osiemdziesiątego dziewiątego roku. I właśnie dlatego jeszcze raz zawołajmy: trzecia droga! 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 Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia już w czasie debaty.